Ciśniemy z rowerową jazdą na orientację. No i przedstawię wam mojego gościa dzisiejszego. Bartek, dasz jakąś radę nam, nowicjuszom, o co chodzi w tej dyscyplinie?
Witam. Lepiej się zastanowić niż jechać na pałę, bo to nigdy się nie sprawdza. Jakby trzeba wiedzieć, gdzie się jedzie.
A ja sprawdzę, ja sprawdzę.
<laughs> No, przetestujesz moją radę, dwa starty masz, to wiesz, pierwszy po swojemu, drugi można wyciągnąć wnioski.
No, mamy mapę z... Skąd ta jest mapa?
Z Celestynowa.
Z Celestynowa, czyli to jest z Pucharu Intergalaktycznego, bo tak wśród tutaj ludzi uprawiających MTBO nazywa się Puchar Mazowsza.
Tak. Mamy mapę, mapy są w różnych skalach w zależności od dystansu. Ta jest akurat w skali 1 do 10 tysięcy, czyli jakby charakterystyczna dla dystansu średniego. Startujemy z trójkąta, tutaj akurat start i meta, czyli meta oznaczona jest podwójnym kółkiem, jest w tym samym miejscu, więc to się tak nakłada. No i zaliczamy po kolei punkty kontrolne. No trzeba to zrobić w kolejności, trzeba zaliczyć wszystkie, żeby być sklasyfikowanym. Te kody przy nich oznaczają odpowiednio punkt pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, a to 49, 23, 25 to jest to, co widnieje na punkcie w lesie, żeby jakby sprawdzić, czy to nasz, się upewnić. Białe oraz zielone to las. Zielone to jest po prostu gęsty las. Kremowe to są asfalty, czyli tu mamy asfaltową drogę i tu mamy asfaltową drogę. No żółte, jak łatwo się domyślić, to tereny otwarte, a takie niebieskie, no to tak jakby takie coś to jest bagno, a im bardziej niebieskie, tym bardziej ta woda jest stojąca. Poziomice, no to łatwo się domyślić. No i teraz przechodzimy do najważniejszego, czyli drogi. Drogi są podzielone na kilka przebieżności. Co do zasady, im dłuższe kreski, tym szybsza droga. Czyli tutaj mamy jakiejś dobrej jakości shooter, a powiedzmy, no nie wiem, tutaj te kropeczki to jakiś syf będzie. No i co, jeszcze są, droga może być grubsza, czyli powyżej 1,5 metra oraz węższa, taki single track, tak jak na przykład tutaj. No i chyba z najważniejszych rzeczy to tyle. Aha, oliwkowym są oznaczone tereny prywatne i co do zasady po takim czerwonym zakreskowanym nie można jeździć, ale tutaj to po prostu chodziło o to, że to jest też czyjś teren prywatny i żeby tam, nie wiem, nie ganiać się z psami czy coś takiego.
Ja tylko wiem, że żółte to teren zabudowy, co przecież jest logiczne, tak Bartek powiedział, to tyle zapamiętałem.
Dla mnie zaskakujące jest to, że te kremowe to są asfalty, a te czarne to po prostu szybkie drogi.
No bo to jest MTBO, więc logiczne, że drogi szutrowe chyba muszą być wyraźniejsze na mapie, bo nikt po asfalcie nie jeździ.
Czemu nie są szybsze?
Nie, no to po prostu chodzi o to, żeby to jakoś oddzielić, no bo co do zasady, no znajdujemy się na szutrowej drodze, ona jest nawet niezła, ale dalej szybciej by się jeździło po dobrej jakości asfalcie niż po czymś takim, więc jakby wyraźnie oddzielone są, jakie to są drogi leśne, a jakie są asfaltowe.
No. 17 punktów, lecimy.
Pokaż, Karol, co masz na rączce.
Dojeżdżamy, będzie taka pieczątka, trzeba dać pieczątkę.
Nie, dziurkacz, dziurkacz z kodem takim.
A, dziurkacz, no, nie pieczątkę. Są różne dziurki, wiecie, na przykład choinka z dziurek i wtedy to znaczy, że to jest punkt 72.
Tak.
No.
Elka w kółeczku.
Szukamy Elki w kółeczku. Podobno jak ktoś właśnie ma Elkę w kółeczku, to wygrywa.
Tak.
To jest taki tajny punkt, nikt go jeszcze nigdy nie znalazł. No, trzymajcie za nas kciuki. Mam nadzieję, że Bartek, no, jak Bartek będzie miał dwa razy lepszy czas niż ja, to wygrywam, a jak będzie miał gorszy niż dwa razy lepszy, to ja wygrywam.
A ja w skali 3.
No, <laughs> zawsze jesteś zwycięzcą w takiej sytuacji.
A, no i nie robimy takiego triku, że ja wystartuję minutę przed Bartkiem i siądę mu na klapę, bo tak to trochę nie bardzo.
Wnioski z jazdy właśnie. Nie. Ja wystartuję pierwszy i poczekam.
Tak, dokładnie. No jeszcze jest Hubert, ale on się grzeje, więc chyba chce dzisiaj pokonać.
No, on ewidentnie jest zmotywowany.
Klaudia, mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy.
<laughs> Najpierw, wiecie, trzeba najpierw wypełnić, a potem kleić taśmę. Ja zrobiłem właśnie to samo. Dlatego, że to jest śliskie.
O, taki wprawiony zawodnik.
I potem się...
Startujemy w pucharze intergalaktycznym.
Tak jest, na orientację.
Pa Bartek, jaki jestem sprytny.
Kurde, ja jakoś beznadziejnie to zrobiłem. Omijałem plastykę i teraz to wychodzi.
Hubert już pojechał.
Pojechał i pojechał w tamtą stronę. Tamtą.
A, jakaś zmyła, jakaś zasadzka tutaj jest dla mnie. No jeszcze chwila, to...
Nie no to...
Polecenie zapytać cię o rady.
Full speed, no mistakes, albo na odwrót. Zależy, co kto lubi.
Okej. Postaram się je wdrożyć. Karol, chyba masz stresik.
No a jak? No Bartek zobacz, już rozpoczął. Minuta do startu, zobaczysz.
Minuta do startu.
Chociaż nie jest to zbyt profesjonalne, że zapomniałem ubrać rękawiczek wcześniej, ale...
Może wytrzeźwiejesz.
Dawaj Bartek!
Bartek rusza.
Podobno się nie kibicuje za bardzo, bo to dekoncentruje.
A ty nie odsłaniasz jeszcze mapy?
On pojechał w złą stronę specjalnie.
Ty nie odsłaniasz jeszcze mapy?
Nie, no bo to minutę przed startem można dopiero, ja mam 62, zobacz, tutaj mam zapisane.
Jeszcze minutę, okej. Okej, to masz jeszcze 4 minuty do startu.
No. Tak, teraz Filip, tak.
Czyli 3 do odsłonięcia mapy.
Pierwsza mapa. O, 23 minuty w plecy. No już zimno ci. No to zapisuj się na start.
Zimno, no ja to już stoję z pół godziny, no nie? No bo startowałeś po mnie, a musiałem chwilę poczekać.
No, czekałeś na mnie. A kto był lepszy, ty czy Hubert?
Dogoniłem go, a startował z 3 minuty przede mną.
Oj.
Ej, ale na metę to przyjechaliśmy prawie razem, no bo to już jak się Tak, dokładnie.
Siadł na klapę.
Chociaż był moment, kiedy prowadził, ale potem nie zauważył punktu, po prostu był tak jakby najazd na punkt był, że drzewo ten 13.
Ja nie siadałem.
Tak się...
Tu mi też dobrze szło.
No właśnie. No i dobrze. Ale co, od góry najeżdżałeś?
Tędy.
A, kropkami!
A, tam patrzę płot, ale nie, jadę dalej.
<laughs> I co?
I tam.
Dało się to przejechać w ogóle?
Aha.
Okej.
Jeszcze tu coś chciałem przez las. Nie no, już takie...
Uuu, szaleństwo, to już takie manewry mocne.
No ale czasem nie wyjdą mi 10 minut straty. Jesteśmy po dystansie średnim. To jest dystans średni, trasa niebieska Klaudii Lamusiarska.
Materiał szkoleniowy.
Nie przyznajemy się do tego. Trasa czarna, o to jest dystans, trasa czarna, to ja jechałem. Dobrze mi szło, już miałem Bartka, widziałem go na trasie. Już jechał na punkt 18, a ja jechałem na punkt 15 i potem pojechałem na 16, jest tu i tak pojechałem. No tak w skrócie, ale fajnie. Tutaj zawodnicy objechali mnie, nie dają mi rad, bo jest we mnie potencjał, więc już niestety zaczyna się rywalizacja.
Dobra zabawa. Już jest strach, już jest strach.
Klaudia dużo rad dostała, no.
Za tydzień Mistrzostwa Polski. Karol, będziesz pierwszy.
Jak wystartować w takich zawodach?
Jak wystartować?
Można?
No, każdy może.
Najlepiej, najlepiej.
Jest taka strona, która się nazywa orienteeringwaw.pl i tam wrzucają info o wszystkich zawodach, czy to biegowych, czy rowerowych na orientację. I jest po prostu kalendarz tych imprez i tam tak naprawdę jest wszystko.
Dobra, to jak ktoś chce startować, to można napisać do Bartka.
Tak, oczywiście, ja chętnie podpowiem.
Ale Filip i Hubert też.
Tak, do nas też można.
No.
Małpa Filip Janowski na Instagramie.
<laughs>
Zapraszam, zapraszam.
No
No i...
Podlinkujesz tam.
właśnie, tu autopromocja, to powinieneś nas pooznaczać w tymże materiale.
Wszyscy. No tak, to Bartek Niebielski, Filip Janowski, Hubert Kielak.
Ale
No ja się świetnie bawiłem, wygrać nie wygrałem, ale to Puchar Mazowsza, więc na spokojnie. No i może będzie jeszcze edycja. Chciałem zrobić, kiedyś zrobimy, Bartek, tak, że wezmę ja jedną kamerę, ty drugą i będziemy porównywać nasze przejazdy.
Dobra, bardzo dobrze, to jest ważne, żeby patrzeć wtedy, kiedy można, a jak jest sekcja, gdzie się nie da, to nie zwalniam i dopoczytuję, tylko mam zapamiętane, tak? Kolejny punkt to ja dojeżdżam do wcześniejszego punktu, ja bardzo dobrze wiem, gdzie będę jechał dalej.
Ja sobie palcem pokazywałem i też było dobrze.